Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować taki podstawowy zestaw do robienia muszek. Kilka osób mnie pytało, ile to kosztuje, z czym to się wiąże. Jest to owiane jakąś taką swojego rodzaju nutą tajemniczości. Chodzą opinie, że jest to bardzo ciężkie, kosztowne. Cały ten sprzęt do robienia tych muszek wymaga wielu, wiele cierpliwości. Chciałbym Wam rozwiać te wszystkie wątpliwości i zaprezentuję w tym filmie taki podstawowy, od razu mówię, że to jest podstawowy taki zestaw do robienia muszek. Jest to zestaw tani. Sądzę, że używany można dostać w bardzo dobrej cenie, ale wszystko Wam pokażę za chwileczkę. Tutaj widzicie podstawowy sprzęt, który potrzebujemy, aby zacząć przygodę z kręceniem much. Jedną z podstawowych rzeczy, które potrzebujemy, to jest imadełko. To jest takie najtańsze imadełko muchowe. Kosztuje w sklepie około 35 zł, maksymalnie do 40 zł. I co mogę o nim powiedzieć? Jest proste. Montuje się je z reguły do jakiegoś stołu. Jest tutaj opcja zaciskowa. Wkładamy haczyk, zaciskamy i jest. Osobiście nie polecam takiego imadełka z tego względu, że pomimo tego, że na początek jest ok, to sami zauważycie, że szybko przestanie Wam się takie imadełko podobać i będziecie chcieli coś lepszego. Nie polecam od razu kupowania jakichś drogich imadeł, ale jak na początek poleciłbym kupienie używanego imadła od kogoś, ale ciut lepszej klasy. Unikniecie wtedy wielu chwil takich frustracji, które może przynieść takie tańsze imadło. Tu będzie coś zjeżdżało, tu coś nie będzie dobrze trzymało, imadło będzie się ruszać. Gdzieś dostanie jakiś luzów, tutaj szczęka się obluzuje, haczyk będzie się Wam wysuwał. Przerobiłem kilka takich imadełek. Na początku dla szkółki kupiliśmy 5 sztuk tanich imadeł. Najtańszy model w sklepie Taimen. Kosztowały chyba 15 zł, z tego co pamiętam, za sztukę, czy coś w okolicach 20. Tragedia. Powiem Wam, tragedia, nie polecam. Nawet największemu wrogowi bym tego imadła nie polecił. Także odnośnie imadła, często w giełdach muchowych, czy na Facebooku, czy gdzie indziej można znaleźć naprawdę fajne imadełko za 30 do 50 zł używane, ale z pewnej ręki od osób, które naprawdę się tym zajmują, a wymieniły je sobie po prostu na nowe albo na jakieś lepsze.
I tak właśnie sprawa z imadłem wygląda. Jako ciekawostkę powiem Wam, że jeden nasz chłopak z naszej szkółki, Mikołaj, zaczął kręcić pierwsze muchy na zwykłym imadle u taty, bo nie miał jeszcze takiego muchowego. Dopiero w zeszłym tygodniu dostał. I to jest pierwszy element, który jest nam niezbędny do robienia muszek. Kolejny to jest coś takiego. Nazywa się to bobinka. My na to mówimy nawijarka, a chłopaki ze szkółki nawet mówią zasysarka. Z tego względu, że jeżeli chce się nitkę przełożyć przez tą prowadnicę, najłatwiejszy sposób zassać tutaj ustami i przeciągnąć wtedy sznurek. I stąd chyba ta nazwa. Nowa nawijarka, ta bobinka kosztuje, można kupić już gdzieś za 5 zł. Ja polecam z porcelanowymi albo z jakimiś różnymi innymi materiałami niż metalowe i nie polecam tej najtańszej. Chłopaki mają najtańsze i wolą używać mojej, a różnica cenowa to jest kilka złotych, naprawdę. Fajna bobinka to jest 11-12 złotych, można już dostać taką spokojnie i będziecie mieć pewność, że w czasie okręcania haczyka ten element tutaj nie przetnie waszej nici i unikniecie również wielu <laughs> momentów, gdzie możecie poczuć irytację ze względu na sprzęt, a to jest bardzo niefajne. Szczególnie na początku, jak jeszcze nie wiecie dokładnie co i jak. Zaczyna wam coś wychodzić, a sprzęt wam to utrudnia skutecznie. Nie polecam najtańszego, lepiej te 3-4 zł dołożyć i mieć od razu ciut lepszy sprzęcik. Co jest nam potrzebne? Finisher. Finisher, zakańczarka, wiązadełko. Nie wiem jeszcze, jakie są nazwy nawet na to. Pewnie wielu wędkarzy ma swoją jakąś nazwę. Ja używam właśnie takich, jak te przed chwilą usłyszeliście. Do czego to służy? Służy do tego, aby zawiązać węzełek na muszce. Jeżeli kończymy robić muszkę, to urządzenie, taki prosty drucik, pomaga nam szybciutko zawiązać dość specyficzny węzeł na muszce, aby cała nasza konstrukcja, cała budowa sztucznej muszki nam się nie rozwaliła. Koszt takiego urządzenia również 10 zł, 10, 12, no może do 15. Wiadomo, że ja tutaj mówię o kosztach takich minimalnych. Można kupić pewnie takie rzeczy za 100-200 zł. Przypuszczam, że też takie są, może i nawet droższe. Ja używam najtańszych, dobrze się sprawują.
Jeszcze jedna rzecz, nożyczki. Pewnie każdy ma w domu, ale lepiej mieć swoje już w swoim zestawie do robienia muszek. Ja te nożyczki kupiłem na AliExpress. Koszt, zgadnijcie ile? Złoty 68 po przeliczeniu, także żadne pieniądze. Jedyny minus, ponad miesiąc czekania. W polskim sklepie znalazłem takie same za 3,50? 3,54 zł. Nie wiem, czy warto jest czekać miesiąc albo ponad za złotówkę. No ale jeżeli komuś bardzo zależy na cenie, to może sobie czekać. I to jest te kilka narzędzi, które pozwolą Wam na początku konstruować i wiele muszek, i wiele nimf, i praktycznie wszystko można tymi narzędziami już osiągnąć. Oczywiście jest dużo innych jeszcze rzeczy, których ja nawet nie mam. Są takie rzeczy różnego rodzaju jakieś szczypczyki, różnego rodzaju kleje, lakiery i mnóstwo różnych materiałów. Jednak dzisiaj mieliśmy się skupić na samym takim sprzęcie typowym, czyli imadełko, wiązadełko, bobinka, jakieś nożyczki. I to Wam w zupełności wystarczy. Czyli reasumując, 10 zł, 20 zł, 30 zł i madło. Sądzę, że za 50 zł spokojnie można kupić fajny sprzęt do kręcenia muszek. A odnośnie samych materiałów, czyli jakieś pióra, jakieś różne inne rzeczy, dubbingi, nitki. Na początku to używacie to, co się znajdzie na spacerze, na dworze, tutaj jakiś gołąb zgubi jakieś pióro, tutaj gdzieś znajdziecie kawałek jakiegoś innego pióra z myszołowa albo jakiegoś innego ptaka. Ktoś gdzieś ma w domu kota, troszeczkę sierści się nazbiera i już mamy gotowy dubbing, albo z jakiegoś psa, no różne rzeczy. Tutaj już jest kombinacja alpejska dozwolona. Także wszystko, z czego można cokolwiek zrobić, się przydaje na początku. Także sami widzicie, że koszt rozpoczęcia waszej przygody z robieniem muszek naprawdę nie jest duży. Jeżeli jeszcze nie daliście suba na kanale, to teraz macie do tego najlepszą okazję. A w opisie filmu wrzucę Wam kilka linków do naprawdę fajnych kanałów, do osób, które zajmują się zawodowo produkcją much, gdzie w rewelacyjny sposób krok po kroku tłumaczą i pokazują, jak i z czego wykonać najlepsze muchy, najbardziej łowne. A to, co dla Was okaże się najbardziej łowne i najbardziej proste, przyjemne, to zweryfikuje życie i Wasza woda tam, gdzie łowicie. Powodzenia!